Patrykowi telefon. I tak, mamy piątkę. Patryk, Martyna, Hania, Maciek. I właśnie to jest ta piątka. I poczekajcie, zaraz wam mema. I zrobimy ranking i zrobię sobie. Znalazłam jakiś. <gasps> Aha, rozumiem. Dobrze, lubię go. Go też lubię. Też go lubię. Taki fajny jest w tym kicie. Ja kocham wszystkie. Tamtego mi się pomyliło. Jakby co. Mam nadzieję, że on teraz nie przyjdzie. Co to jest? No nie wiem. A poczekaj, jeszcze zrobię jednego raj. Muszę jakąś muzykę dodać.
No bo ty już nagrywasz. No?
Patrzcie na to. Quiz. Wąż. Kasa! Duszek. Będę żywioła. Miłość. Miłość. Ogień. Zero baterii. Jakaś błyskawica. Właśnie dajcie łapkę w górę. Miłość. Dziewczyna z dziewczyną. Co to może być? Świnia. Listek szczęścia. Ogień. Kibel. Duszek. Płonące serce. Kosmita. Dobra, zaraz wam zrobię kolejny raz. Dobra. Patrzcie na to na przykład. U, I, U.
Nie.
7, 5, 4, 6, 8, 2, 9, 10, no i 3.
Ej,
No i jeszcze nie wiem, co. Mam nadzieję, że moi widzowie, że mam nadzieję, że Patryk nie przyjdzie. Patrzcie, czy tam ktoś jest? Nie ma.
Właśnie, że jestem! Dobra. Ranking kotów. Jejuś! Dałem go na jedynkę, ale niestety. Lecę tak po kolei.
On nie zna memów.
Koniec! Albo ten idzie, co no. Ten by poszedł, ten by poszedł. No. Dobra, dobra. Może no to.
Wpisuję, jaki będziemy mieli kolor. Na przykład M, A, I, A.
Czarny? Wow.
Uuu, ładny.
Dobra.
Teraz ja.
Teraz Patryk. Dobra, jaki będę miała układ w rok 2025. SMS-y będę pisała. Będzie wypadek samochodowy. O, dostanę nowy samochód! No i będę miała zaręczyny. Aha.
Dobra, teraz a ja? Jeszcze 5. Co będę miał w roku tym?
Ciekawe.